W kategorii Inwestycja w edukację nominowany został projekt Zawodowcy w oddziale T E B Edukacja w Szczecinie.
T E B Edukacja w Szczecinie od lat aktywnie dostosowuje ofertę kształcenia do zmieniającego się rynku pracy. Projekt, którym obecnie realizujemy, jest trzecim powstałym przy wsparciu Europejskiego Funduszu Społecznego. Dzięki projektowi wsparcie uzyskało stu sześćdziesięciu dwóch uczniów kształcących się między innymi na kierunkach technik informatyk, technik programista, technik elektryk, technik dentystyczny oraz technik elektroradiolog. Nasi słuchacze otrzymują szansę na udział w praktycznych szkoleniach z zakresu zawodowych kompetencji społecznych, zakończonych uzyskaniem międzynarodowych certyfikatów. Udział w szkoleniach realizowany jest w nowoczesnych pracowniach.
Słuchacze kierunków medycznych korzystać mogą natomiast z nowoczesnych aparatów do wykonywania zabiegów pantomograficznych, cefalometrycznych oraz tomograficznych. Dzięki dostępności do wysokospecjalistycznego sprzętu słuchacze T E B Edukacji mogą konkurować na rynku pracy i zdobywać lepszy zawód.
Projekt współfinansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.